I tutaj jeszcze się bardziej dziwię, może was szokuje, że ludzie myślą, że yy, uwaga, pewnie wielu z was też tak myśli, że te bramy piekielne nie przemogą, to znaczy, że bramy piekielne atakują. Wyobraźcie sobie, że bramy atakują? Tak? Że bramy atakują? Nie no, bramy bronią. Tak? Bramy piekielne nie przemogą, to znaczy, że jest postawiona brama, tak? I jak my idziemy na tą bramę, to my ją tak z buta wchodzimy, nasza ta brama nie powstrzyma. A, a, a wielu chrześcijan, myślę, że większość myśli, że my tacy jesteśmy silni Kościół, jak szatan nas atakuje, to my się obronimy przed jego potężnymi atakami. Szatan tak sobie to obrócił do góry nogami, bo tak naprawdę to jest tak, że to my się go w ogóle nie boimy, to on się boi nas, <laughs> bo my go mamy atakować i żadne jego bramy nas nie powstrzymają. Amen? Amen. Rozumiecie? Może ktoś, komuś to otworzyły teraz, otworzyły się oczy na ten werset. Jakie mamy bramy piekielne? Pierwsze bramy piekielne, piekielne są w twierdzach warownych w głowach. Tak? Biblia mówi, że twierdze robi, szatan robi twierdze, czyli takie nazwijmy to zamki, tak? Domino, proszę nie szeleścić. Nie, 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 to wy... Tak, nie szeleścimy, bo to rozprasza. A temat jest poważny. Pierwsze twierdze mamy w głowie. Tak? To są twierdze warowne, to są twoje stare sposoby myślenia. To jest to, gdzie masz traumę, gdzie masz strach, gdzie masz yy, depresję, gdzie masz biedę, yy, gdzie masz chorobę, tak? To wszystko jest w twoim myśleniu. I to jest pierwsza twierdza i tam są bramy.